Dni Elbląga, 27-29 czerwca. W piątek mamy Agnieszkę Chylińską i Lemon. W sobotę jest Anita Lipnicka i Sibul. W niedzielę Guzior i Kękę, coś dla młodszych odbiorców, jak zwykle u nas tutaj od zeszłego roku właściwie jest tak, że właśnie też dla tych młodych odbiorców są wykonawcy. Później przed nami Lato z Radiem i Telewizją Polską 12 lipca, Dni Morza, Święto Chleba. Szczegóły pewnie, jeśli chodzi o wykonawców i sam przebieg wydarzeń tych późniejszych, to podamy w późniejszym terminie. Chciałbym też powiedzieć, że wracają imprezy, o których od jakiegoś czasu mówiłem, czyli Jazz Bląg i Ogrody Polityki. W tym roku obydwie imprezy się odbędą w Elblągu, co mnie ogromnie cieszy. I myślę, że co tydzień właściwie będzie jakieś miejsce, jakiś czas dla mieszkanek, mieszkańców, ale także naszych gości do tego, żeby się dobrze bawić, czerpać z kultury, rozrywki, sportu. Bardzo mnie to cieszy, że tak bogatą ofertę możemy zaproponować naszym odbiorcom.
Ja ze swojej strony chciałabym zaprosić na imprezy, o których wspomniał pan prezydent, a które są mi bardzo bliskie, czyli mam na myśli Jazzbląg. Jest to jedna z ulubionych imprez, w których uczestniczyłam corocznie. W tym roku, pomimo tego, że jest to jedna impreza, jeden weekend, dla szerokiej widowni propozycje, jazz współczesny, jego redefinicje, rytmy kubańskie, bardzo dużo jazzu polskiego. Następnie ogrody polityki, czyli po 2 miesiącach rozrywki, zabawy będziemy mogli troszkę się wyciszyć, przemyśleć proponowane kwestie, dyskutować wspólnie w przestrzeni publicznej. Znajdziecie Państwo tam ofertę teatru ulicznego, koncertów, bardziej alternatywna oferta. Także bardzo, bardzo się cieszymy razem z panem prezydentem, że te dwie imprezy wracają.
Najbliższy weekend bardzo aktywny. Zapowiada się prawdziwe święto sportu. Na początku sobota, 7 czerwca i tutaj jubileusz 50-lecia Mosiru. Zaczynamy, szanowni Państwo, od godziny 13. Strefa dziecięca, dmuchańce, food trucki. Następnie od 16 rozpoczynamy część artystyczną, czyli tutaj koncerty lokalnych naszych gwiazd. 19:30 jubileusz, nie może zabraknąć tortu, będzie, zapraszamy mieszkańców na wspólny tort, na wspólne życzenia. 20 zapraszamy koncert Liber i 21 całą część artystyczną zamknie DJ.
Więc zapowiada się naprawdę fajna część artystyczna w sobotę. Zachęcamy, zapraszamy mieszkańców do świętowania razem z nami. No i niedziela sportowo, typowo bieg Piekarczyka, absolutny rekord na dzisiaj, 2300 zawodników zapisanych. Największa impreza biegowa w naszym województwie, w północnej części naszego kraju. Wiele gości z Polski, z zagranicy. Zapowiada się naprawdę świetna impreza. Zmiana do lat ubiegłych to to, że rozpoczynamy biegiem głównym na 10 i 5 km, czyli zaczynamy od 10, 12:30 starty w biegach dziecięcych, a przy tym oczywiście jeszcze właśnie 10 km, 5 km, drużynówka, wiele atrakcji, losowanie nagród dla szkół i przedszkoli, którzy wystawili największą ilość zawodników. Więc szanowni Państwo, zapowiada się ciekawy weekend sportowo, prawdziwe święto sportu. Zachęcam wszystkich do spędzenia tego czasu razem z nami.
W przybliżeniu jesteśmy w stanie określić Dni Elbląga. Pozostałe rzeczy są w trakcie szacowania, jeszcze dopinania wykonawców, scenotechniki, bo to są największe koszty zawsze w imprezie. Jeśli chodzi o Dni Elbląga, to jest podobnie jak w zeszłym roku około 600 tysięcy złotych stricte z budżetu miasta. Ale tu chciałbym zwrócić uwagę na to, że podwoiła nam się kwota tego, co sponsorzy na imprezy letnie w tym roku dokładają. Pojawiło się wiele firm i ta lista nie jest jeszcze zamknięta, bo cały czas pytają przedsiębiorcy, którzy chcieliby zasponsorować imprezy i wyeksponować swoją działalność na tych imprezach. W tym roku do imprez letnich sponsorzy dokładają nam 380 tysięcy złotych i tak jak powiedziałem, lista nie jest zamknięta. Ale jak już mówimy o kosztach, to chciałbym powiedzieć, że też na najbliższej sesji, troszkę odejdę od tematu imprez letnich, ale na najbliższej sesji chciałbym zaproponować radnym 4 miliony złotych w budżecie na odnowę nawierzchni dróg i 2,5 miliona dopłaty do gospodarki odpadami. No nie chcę w tym roku robić podwyżki mieszkańcom. Przypomnę tylko, że już obniżyliśmy czynsz ZBK o złotówkę w tym roku. Czekamy na decyzję Urzędu Regulacji Energetyki na temat taryf. To pozwoli nam obniżyć ciepło o 10%. No i nie chciałbym podnosić kosztu, potocznie rzecz ujmując, śmieci. Chcemy dołożyć 2,5 miliona złotych do gospodarki odpadami.